Siemaneczko, z tej strony Nikodemiko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy grali w Robloxa i dzisiaj próbujemy zdobyć, ym, zaraz wam powiem co, tutaj za fontanną jest tajemne przejście. Ja właśnie chcę to zdobyć pięć trylionów, potrzebuję, no mam e, teraz y, osiemset sześć e, bilionów i potrzebuję pięć trylionów, więc no jakby trochę będzie zbierania. Um, ja to sobie jakby będę stał. Um, no i będziemy sobie zbierali. No nie wiem, ile to się będzie tu zbierać, długo pewnie. Ja tam, no jak ja dostaję po jeden B, nie? Ale to poczekajcie, ja wiem, co ja zrobię. Co wiem, wiem, wiem co my zrobimy. E, żeby to szybciej poleciało, weźmiemy sobie szybko tutaj. Dobra, tutaj e, i weźmiemy sobie na dwa, piętnaście na razie minut. E, tutaj, o, jeszcze możemy super lucky. E, weźmiemy te rzeczy i teraz będziemy dostawali jakby trzy razy więcej e, tych coinów, więc myślę, że będzie o wiele łatwiej to wbijać. E, tylko trochę nawet niż takiego jednego jakby czyścika. Ale ja za niego, obliczmy za ile, ile za niego łącznie dostaję. pięć i pół B. piętnaście bilionów, okej. Okay. Mm. Jeszcze dziewiętnaście bilionów. No czterdzieści bilionów dostaniemy, myślę, za rozwalenie. E, no. Ale rozwa rozwalmy to. Sorry za jakieś głupie dźwięki w tle. Sorry za jakieś głupie dźwięki w tle, no ale siostra mi musi gadać za duchem. E, dobra, to my się widzi. Jakby dla mnie to będzie jakieś dwie godziny, a dla was to będzie jakieś dwie sekundy, więc widzimy się za jakieś dwie sekundy. Słuchajcie, mamy już jeden B coinów. Lecimy po następne, co jeden B będę wam pokazywał, ile mamy. Lecimy po następne jakby coiniki. Siemaneczko, słuchajcie, witam was ponownie. Mamy już e, prawie dwa B, ale można powiedzieć, że dwa B, bo <laughs> nie chciało mi się czekać te e, dwadzieścia bilionów, e, trzydzieści e, bilionów. E, no. E, mamy już tyle hajsu, minęło jakieś dwadzieścia, dwadzieścia minut, no. Koło tyle, ja sobie w tle w Fortnite'cika pykam. No, więc widzimy się znowu za jakieś dwie sekundy.
Siemano, witam was znowu. Mamy już trzy B. Mamy już trzy B coinów prawie. I słuchajcie, zaraz otworzymy sobie e, gifty. Jak tylko tego gesta rozwalimy, to te gifty otworzę wszystkie, ale otworzę je na hardkorze, bo no, na hardkorze dostanę coiny takie ten, a ja zbieram tam, bo do tych worda już się dostaję powoli. Więc no, widzimy się za <laughs> dla was jedną sekundę, dla mnie jakieś, nie wiem, dwie minuty. Słuchajcie, siemanko, witam was, po, witam was ponownie. E, mamy już cztery, e, cztery biliony i prawie trzysta pięćdziesiąt miliardów, cztery tryliony czterysta pięćdziesiąt miliardów, bilionów. E, tak jak mówię. I zaraz, zaraz otworzymy te wszystkie gifciki, które mamy. dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut będzie ten jeszcze jeden. E, no, no więc wtedy będzie mm, e, może jakiś huge cupcake dropnie. Fajnie by było, jakby huge cupcake dropnął. Tak ja bym był bardzo zadowolony. Zbierzemy sobie loot bagi, coiniki. Całe, dobra. I pójdźmy na hardcora, żeby... No, na hardcora pójdźmy, żeby otworzyć to, bo... A dlatego na hardcora, że nie chcę tu, bo jak będzie, jak będą dropić coiny, to ja chcę jakby te coiny na hardcore. Bo mi by się przydały coiny na hardcorze. E, dzisiaj jest w ogóle update o czternastej, o osiemnastej. E, ja będę na pewno na nim. Będę na pewno chciał tego gifta. E, no. I będę zjadł, będę z chyba nawet z kilku kont, wiecie? Myślę, że ja będę z kilku kont. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Będę z dwóch kont, bo moja, znaczy jakby no z jednego, bo moja siostra na jednym i ja na drugim. Ehm, co ja chciałem? A, gifty, dobra. Bierzemy pety hardcore. No fantasy można je wybrać. Jumped Forest. Twórzmy je tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Yy, otwieramy gifciki. No niestety widzę, że chyba nie ma plus jeden pets do ekwipunku. Mało tych coinów coś. Nawet.
O, no, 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 fajne. Jakby spoko. E, no, możemy sobie może jakieś drobnie fajne pecior, ale widzę, że nie. E, to, to idziemy już na normalny jakby świat. E, ja wam tu nie będę przedłużał tym, że ze mną ten. Nie będę wam już przedłużał. No, za chwilę się wy widzicie, za chwilę. E, w ogóle tu na dole wy chyba, nie, nie wiem czy wy widzicie, ale tu na dole jest jakby godzina. I jak zobaczycie sobie od początku filmu do teraz, będziecie mieli ile ja, no, jakby siedzę, siedziałem nad, e, nad tym. Przy okazji sobie możemy włączyć triple. Ostatnie triple coiny ja włączam, bo ich dużo mam. Dobra, to ja wam już e, nie przedłużam i widzimy się, jak już będzie pięć trylionów um, coiników. No bo w sumie co ja wam będę tam przedłużał, nie? Więc widzimy się, jak będzie pięć trylionów coiników. Siema, witam was znowu i mamy już praktycznie pięć B. Tylko teraz e, rozwalimy sobie, myślę, że jednego takiego cześcika i będziemy już mieli e, te pięć B coinów. Ja jestem w ogóle bardzo ciekawy, co tam jest. Ja nie wiem, co tam jest. Ja nie wiedziałem, ja dopiero się o tym dowiedziałem od kolegi, jak do mnie przyszedł. A jeszcze, aha, bo to mało moje. Dobra, to chwilę. Aha, dobra, ja wiem dlaczego. Sorry, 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 ja mam złe pety założone. Mam złe pety założone, I'm sorry. Um. O, jest, dobra, teraz mam dobre pety. Dobra. Eee, w ogóle zarobiłem dwa i pół miliona gemów na samych, na samym rozwalaniu chesta i na giftach, nie? Bo ja mam w banku tam dwa biliony ileś. Ehm, dobra, czekamy chwilkę. A, jest pięć! Mamy, mamy to już jest. Dobra, rozwalamy to do końca i idziemy. Um, dobra, screena robiłem. Rozwalmy to, mamy, jest, kurde, jest, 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 jest. Dobra. Idziemy tam. Idziemy tam.
Wiemy tam no szybciej. Aha, to jest tu. <laughs> Dobra, kupujemy. Uwaga. Chest. Jajka. Uuu, cztery przecinek. Dobra, ja to zbieram cały dzień, nie? Ja to stoję cały dzień. Zbieram, nie? Ole grubo. O kurczę. A ja mogę otworzyć te jajka. Tylko zbieramy e, tylko mitykale, okej? Helikopter tu jest. Ej, tu może było łatwiej dropić. Tu chyba będzie łatwiej dropić te mitykale. Ja myślę, że to będzie mega O P te jajka. One są drogie, naprawdę. Ja widzę, że one są mega drogie. Ale one mogą być mega O P. Jak jeszcze huge na drobnie. Dobra, te mitykale, ale to będzie gitara. Bo tu będą często widzę mitykale dropić. Em, no jakby ja poświęciłem na to, na ten odcinek pięć godzin. pięć godzin poświęciłem e, na ten film. E, I właśnie mam teraz obiad. E, więc no, to już będzie koniec odcinka. Udało nam się to wbić. Ja was żegnam, papa.